Witam serdecznie. Dzisiaj ten zestaw. To już trzeci odcinek maratonu małych zestawów, które wyciągamy sobie z worków. Otwieramy i wysypujemy, żeby nic się nie zgubiło. Jest to quad Straży Przybrzeżnej. Teraz zapraszam na animację składania tego zestawu.
Dzień dobry.
No i kładzik gotowy. Pochodzi on z roku dwa tysiące, chwileczkę, ostrość, dwa tysiące ósmego. I moim zdaniem ten zestaw jest nawet spójny do dwóch poprzednich, no bo są to jakieś służby, które pomagają i pilnują porządku i takie tam. Omawiając ten zestaw, należałoby zacząć od figurki. Tutaj ręka została na kierownicy, ale już ją wkładam. Jest to minifigurka z bardzo ciekawym torsem, którego ja nie mam i dla mnie to jest plus tej figurki. Główka to jest taka klasyczna z zarostem, hełm z szybką, spodenki czarne i rączki żółte bez rękawic. Jest fajny to ludzik. Co do samego kładu, ma dosyć duże koła, ale kłady takie powinny mieć. Tutaj jest zderzak, z tyłu też jest zderzak, tak się domyślam, że to zderzak. Tutaj mamy takie błotniki jakby i tutaj mamy fakturę jakby takich świateł. No i Lego na tym elemencie zrobiło taką fakturę, ale potem jakby zapomniało i umieszcza to w odwrotnych pozach albo z tej i z tej strony. Ale zawsze mogą być to jakieś wgniecenia czy coś, więc może nie ma co się przyczepiać. Z tyłu chorągiewka niebieska, żeby było jakieś odznaczenie tego kładu, że to są jakieś służby. Yy, kolorystyka no to jest taka yy, biało-pomarańczowa, jak to w serii Straż Przybrzeżna bywa. I tutaj mamy yy, kierownicę oraz światełko żółte. Tak wyglądała ca- cała seria ze Strażą Przybrzeżną. Widzimy yy, taką wieżę, duży taki okręt, helikoptery. No wiadomo, że seria ze Strażą Przybrzeżną była odnawiana wiele razy. No. Ciekawą rzeczą w tej instrukcji jest notatka do wypełnienia, żeby być w Lego Klubie. Chyba coś takiego, nie wiem, ale ciekawa sprawa, nie widziałem czegoś takiego nigdy w instrukcjach. Dziękuję wszystkim bardzo za oglądanie i życzę miłego dnia.